Stary dobry Pokémon Go Plus. Czy nowy Pokémon Go Plus Plus? A może Pokeball Plus? Swojego gdzieś zgubiłem, <laughs> także pokazuję Wam go na obrazku. Które z tych akcesoriów kupić w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i dalej, jeśli chcemy przenieść swoje granie w Pokémon Go na wyższy poziom? I czy w ogóle jest sens kupować tego typu akcesoria? Bo przecież za darmo to nie jest, no pieniądze na drzewach nie rosną. I takie dwieście siedemdziesiąt złotych za takie małe, niepozorne urządzonko z plastiku wydaje się być dosyć wysoką ceną. Także dzisiaj moja recenzja po pięciu dniach użytkowania tego urządzenia i po pięciu latach albo więcej użytkowania tych pozostałych urządzeń, które wymieniłem wcześniej. Jeśli w którymkolwiek momencie tego filmu stwierdzisz, dobra, chcę kupić to urządzenie, jego zalety przewyższają wady i jest dla mnie warte tych pieniędzy, to w opisie są dwa linki do Ceneo, do Allegro. To są najniższe ceny w polskim internecie. Wybierz sobie, gdzie chcesz to sobie kupić. I ciekawostka, zacząłem serię z bardzo fajnej gry Pokémon na telefon. Na drugim kanale także też w opisie jest link do Kushi Plus. Można zasubskrybować. To na początek trochę historii. Wszystko zaczęło się od tego urządzenia Pokémon Go Plus, które miało swoją premierę już we wrześniu dwa tysiące szesnastego roku, jedynie na parę miesięcy po międzynarodowej premierze Pokémon Go. To urządzenie, z tego co pamiętam, kosztowało jakieś sto do stu dwudziestu złotych i umożliwiało przeniesienie naszej rozgrywki w Pokémon Go na wyższy poziom. Od teraz mogłeś grać w pracy, nie patrząc na ekran telefonu, mając zgaszony ekran telefonu gdzieś tam w kieszeni i szef ci nic nie mówił, bo mogłeś to sobie trzymać dyskretnie w ręce, gdzieś tam sobie klikać i w ten sposób łapały ci się Pokemony, kręciły ci się Pokestopy, ponieważ za każdym razem, gdy to urządzenie wykryło w pobliżu na mapce Pokemona, można było kliknąć, żeby rzuciło w niego zwykłym, czerwonym Pokebolem i wtedy mieliśmy fifty fifty. Albo Pokemon się złapie, albo ucieknie. Znaczy nie fifty fifty, no bo szanse to się rozkładają oczywiście według catch rate'u danego Pokemona, ale taka była tego wielka wada. Jeśli Pokemon nie złapie się po pierwszym rzuconym bolu, to automatycznie ucieka, cokolwiek by to nie było. Legenda, galariański ptak, masz jedną szansę, jeden bol, jak nie, to sayonara. Oprócz tego wykrywa Pokestopa, świeci się na niebiesko, wtedy można kliknąć, zbierać przedmioty z Pokestopów. Super sprawa, jednak bardzo szybko gracze stwierdzili, że to jest dobre, ale czegoś im tutaj brakuje. Wtedy zaczęły się pojawiać wszelkiego rodzaju nieoficjalne urządzenia, które wiele lat temu również testowałem na moim kanale i one rzeczywiście miały dużą przewagę, mianowicie mogły kręcić pokestopami i łapać Pokemony bez ciągłego klikania. Tutaj też się dało tutaj jakąś gumkę nałożyć, żeby ten przycisk był wciśnięty i też się poczki łapały z urządzeniem w kieszeni, więc trzeba było temu poświęcać jeszcze mniej uwagi, no ale jednak tamte urządzenia miały tę funkcję wbudowaną, bez żadnych tam lifehacków z gumkami czy jakimiś spinaczami biurowymi. Jednak w listopadzie dwa tysiące osiemnastego Nintendo powiedziało nie, To nie jest nasze ostatnie słowo. Mamy dla graczy coś lepszego. Pokeball Plus. Pokeball Plus jest bardzo fajnym urządzeniem. Mam do niego bardzo dużą nostalgię, korzystałem z niego naprawdę przez lata. Jego dużą zaletą w porównaniu do tradycyjnego Pokémon Go Plusa jest to, że automatycznie kręci Pokestopami, czyli robi tę jedną rzecz, którą robiły nieoficjalne urządzenia, ale nie robi tej drugiej rzeczy, czyli nie łapie automatycznie Pokemonów, wciąż trzeba klikać przycisk ukryty w górnej części Pokebola. To urządzenie wyszło przy okazji premiery Pokémon Let's Go Pikachu i Let's Go Eevee na Nintendo Switcha, gdzie mogło ono również służyć jako kontroler do tej gry. Machając tym urządzeniem można było łapać Pokemony. W ogóle Pokémon Let's Go, piękne czasy, kurczę, nie wierzę, że minęło pięć lat. Oprócz tego można było wrzucić sobie Pokemona w Pokémon Let's Go Pikachu na tego Pokebola, chodzić sobie z tym Pokeballem i potem dostawać cukierki na przykład. Także było podwójnie przydatne, bo zarówno dla graczy Nintendo Switcha, jak i dla graczy Pokémon Go. I oba te urządzenia wyszły z produkcji już lata, lata temu. Pojawiły się duże problemy z ich dostępnością w ogóle w jakikolwiek sposób. Wydawałoby się, że nieoficjalne urządzenia przejęły na dobre tę niszę w świecie Pokémon Go, kiedy to Nintendo około dwa lata temu zapowiedziało urządzenie Pokémon Go Plus Plus, które miało okazać się prawdziwą rewolucją. I teraz jeszcze słówko wyjaśnienia, bo widzę w internecie dużo takich opinii, czy to na Twitterze, czy w jakichś komentarzach. O, Niantic zrobił takie urządzenie, siakie urządzenie. Także pamiętamy, moi drodzy, Niantic nie zrobił tego urządzenia. Tutaj z tyłu jest napisane, kto zrobił to urządzenie. Trochę się światło może odbija, więc ja Wam przeczytam. The Pokémon Company, Nintendo. Te dwie firmy. Nie będę się teraz zagłębiać w strukturę organizacyjno-decyzyjną The Pokémon Company. Mamy tam kilka różnych podmiotów: Game Freak, Creatures Incorporated, The Pokémon Company International, Nintendo. To urządzenie jest wypuszczone pod skrzydłami Nintendo. I dlaczego o tym mówię? Bo chciałbym zwrócić uwagę, że Niantic prawdopodobnie nie miał zbyt wiele do powiedzenia ani w kwestii premiery tego urządzenia, kiedy ono wyszło, w jaki sposób wyszło, co robi, jak również nie mieli nic wspólnego z produkcją tego urządzenia, bo ono jest produkowane przez Nintendo i The Pokémon Company i muszę powiedzieć Wam, że to jest zaleta. Kiedy patrzymy na to urządzenie, gdy pierwszy raz wyciągamy je z pudełka, moje przyszło trochę zgniecione, pozdrawiam pana kuriera, ale w środku jest wytrzymały karton, na szczęście urządzenie było w stanie idealnym i w zestawie była ładowarka, znaczy kable, sam kabel, kable Nintendo nie są tanie i wyróżniają się tym, że te kable są bardzo wysokiej jakości. Każdy, kto posiada na przykład Nintendo Switcha, no wie o tym. I do tego taka zawieszka magnetyczna. Akurat ta zawieszka magnetyczna jest fatalnej jakości, nie używajcie jej, bo po prostu magnes jest słaby i spadnie Wam to urządzenie z tego magnesu, odczepi się i szkoda by było, żeby spadło. Chociaż jakość wykonania, jak patrzę na to urządzenie, jak dotykam go, jak czuję ten plastik, no to jest taka, powiedziałbym, typowa dla Nintendo, czyli jest to odrobinkę wyższej jakości niż jakieś tam chińskie produkty, w których jest tani plastik. Nie, tutaj ten plastik jest rzeczywiście ładny, rzeczywiście taki grubszy, rzeczywiście taki bardziej jakościowy. Także mam duże nadzieje co do tego urządzenia i myślę, że to jest jego duża zaleta też w porównaniu do nieoficjalnych łapaczy, czyli jakość wykonania. Czy to Pokémon Go Plus sprzed siedmiu lat, czy Pokeball Plus sprzed pięciu lat dalej działają. I na moim Pokeballu jedynie się zdarła guma na górze od ciągłego klikania przez te wszystkie lata, ale urządzenie dalej działa świetnie, mimo że sam je kupowałem w ogóle używane od kogoś. Także jak nie będziecie tym rzucać, nie będzie Wam spadać na beton cały czas i tak dalej, to podejrzewam, że to urządzenie wytrzyma lata. Oczywiście jeszcze są do zakupienia jakieś nieoficjalne takie fajne etui gumowe na to. Widziałem na przykład takie w kształcie Snorlaxa, także jak macie możliwość coś takiego kiedyś wyhaczyć, to oczywiście, że polecam, no bo jednak bez tej zawieszki, no jest to taki kształt, który gdzieś tam można się wyślizgnąć z ręki, można go wypuścić. No szkoda by było, jakby się zepsuło, bo jednak dwieście siedemdziesiąt złotych piechotą nie chodzi. Także teraz kolejny punkt programu, kolejny punkt recenzji, cena. Czy warto zapłacić dwieście siedemdziesiąt złotych za to urządzenie? No cóż, w porównaniu do poprzednich urządzeń jest to więcej niż Pokeball Plus, jest to więcej niż Pokémon Go Plus. Natomiast urządzenie daje nam również dużo więcej, bo Pokémon Go Plus Plus jest kolejnym etapem ewolucji autołapaczy od Nintendo i tutaj w końcu Nintendo spełniło te oczekiwania graczy, które już były przez lata spełniane przez nieoficjalnych producentów tego typu akcesoriów. To urządzenie samo kręci nam pokestopami, samo łapie nam Pokemony czerwonymi pokebolami, łączy się ponownie z grą bez potrzeby wyciągania go z plecaka i naciskania przycisku, a także po raz pierwszy w historii tego typu urządzeń daje nam możliwość łapania poczków nie tylko zwykłymi czerwonymi pokebolami, ale również niebieskimi Great Ballami i żółtymi Ultrabolami. Czemu to jest ważne? A mówię to z perspektywy osoby, która gra w Pokémon Go od ponad siedmiu lat. Wspominałem już o tym wcześniej w tym filmie, że różne Pokémony mają różny catch rate. Dajmy na to Pikachu. Powiedzmy, że jego catch rate wynosi pięćdziesiąt procent, gdy rzucisz go zwykłym Pokeballem, ale jeśli rzucisz go Great Ballem, to już ten catch rate rośnie na siedemdziesiąt procent. Jeśli rzucisz go Ultra Ballem, to już dziewięćdziesiąt procent. I zastanów się, jaką to różnicę tobie robi, jeśli na przykład jest GoFest. Cały czas spotykasz jakiś shiny, ale powiedzmy, no nie możesz grać. Jesteś na ślubie, jesteś w pracy, jesteś gdzieś tam na jakimś ważnym spotkaniu, ale mimo to nie przegapisz połowy shiny Pokemonów, które spotykasz, nie ucieknie ci połowa shiny Pokemonów, które spotykasz, bo możesz wcześniej zaoszczędzić Ultra Balle i cały dzień łapać sobie Pokemony Ultra Ballami przy użyciu tego urządzenia. Także robi to gigantyczną różnicę. To jest powód, dla którego w tym momencie, jeśli ktoś w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na poważnie zastanawia się nad tym, czy kupić jakikolwiek autołapacz, to w tym momencie mogę Wam polecić tylko i wyłącznie Pokémon Go plus plus. Nie kupujcie Pokeball Plusa, chyba że ktoś tam Wam chce sprzedać używany za jakieś grosze, to może okej. Nie kupujcie Pokémon Go Plusa, chyba że rzeczywiście kolega już nie gra w Pokémony, chce Wam odsprzedać za, nie wiem, pięćdziesiąt złotych, czterdzieści złotych, no to okej, bo wiadomo, że to są nieporównywalne pieniądze do tych dwustu siedemdziesięciu złotych.
Ale w jakiejkolwiek innej sytuacji, jeśli chcecie mieć nowe urządzenie na lata, to nie kupujcie już tamtych starych urządzeń, ze względu właśnie na tę funkcjonalność rzucania Great Ballami, Ultra Ballami, automatycznego łapania. Nie ma sensu się męczyć, kiedy mamy takie cudeńko. Zaraz Wam pokażę, jak zrobić ustawienia tego urządzenia, jak ustawić, żeby łapało Great Ballami, Ultra Ballami i jak chociażby wyłączyć dźwięki Pikachu, bo wiem, że dla wielu osób te dźwięki są przypałowe, także teraz, o, dobry moment na sekcję negatywów. Pierwsza rzecz, na którą narzeka dużo ludzi, to jest światło. To światło jest mocne, natomiast tak jak teraz jest... O, przepraszam, Pikachu mi śpiewa. Tak jak jest taki dzień słoneczny na zewnątrz, to ja i tak nie widzę tego światła. Natomiast ludzie, którzy używają tego urządzenia w nocy, w zaciemnionym pokoju, mówili, że robi im to po prostu dyskotekę z chaty. Czy ja mogę powiedzieć, że to jest negatyw? No, Nintendo stara się, żeby poziom wykonania ich urządzeń był wysoki, więc nie chcieli pewnie dać jakiejś słabiutkiej, kiepsiutkiej lampki, żeby potem ludzie narzekali, że nie widać jej w słoneczny dzień. Z drugiej strony, no może trochę przesadzili i rzeczywiście to światło wali po oczach, gdy jest ciemno. Wóz albo przewóz. Druga rzecz to jest to, co właśnie przed chwilą się wydarzyło, czyli te odgłosy Pikachu, który nam śpiewa, woła tam Pika i tak dalej. To można sobie wyłączyć w ustawieniach, natomiast no tak, ten dla niektórych przypałowy odgłos jest, no ale można go wyłączyć, na szczęście. Jak wygląda natomiast łatwość używania tego urządzenia? Czy trzeba czytać instrukcje, zastanawiać się, jak go używać i tak dalej? Nie, nie trzeba. Podłączenie go pierwszy raz jest bardzo proste, wszystko jest napisane na ekranie, że przytrzymujemy dwa przyciski naraz, czyli ten tutaj górny i ten tutaj z przodu i wtedy to się łączy. W przeszłości pamiętam wielokrotnie problemy z łączeniem, czy to Pokémon Go Plusa, czy Pokeball Plusa, to połączyłem w dziesięć sekund, nie było problemu. Teraz sobie zerknijmy na ustawienia. Jak wejdziemy w settingsy w Pokémon Go, wejdziemy w Connected Devices and Services, to mamy Accessory Devices i tutaj mamy swojego Pokémon Go Plus Plus. Jak chcę go podłączyć, klikam środkowy przycisk i łączymy się z Pokémon Go. Jesteśmy w grze, o, same mi się łapią już Pokémony, kręcą mi się Pokestopy, jak widzicie, dlatego, że mam włączoną tą opcję. Enable Pokeball Auto Throw, to oznacza, że automatycznie rzucają nam się czerwone Pokebole, bez klikania czegokolwiek. Można to sobie schować do plecaka, do tylnej kieszeni, nie ruszać tego w ogóle. Pokémony będą się same łapać, możesz pójść na spacer na wakacjach, cieszyć się, nie wiem, piękną plażą w Grecji i nie spędzać wakacji z nosem w telefonie, a mimo wszystko poczki z wakacji się nałapią na pamiątkę. Oczywiście, tak jak w przypadku każdego urządzenia, które łączy się przez Bluetooth z telefonem, jeśli chodzi o Pokémon Go, no to rozłącza się ono po jednej godzinie. Natomiast tutaj na dole jest opcja Enable Quick Reconnect Mode, czyli tryb szybkiego łączenia ponownie. To oznacza, że jeśli po godzinie to urządzenie się rozłączy, to już nie trzeba wyciągać go z plecaka, naciskać przycisku na środku i wtedy go łączyć. Nie. Ono samo wysyła sygnał do gry z powrotem, że chce się łączyć. Wystarczy w grze kliknąć tą ikonkę i urządzenie samo się podłączy ponownie, jeśli oczywiście planujemy dłuższe sesje grania niż godzinna. Automatyczne kręcenie Pokestopów, ta funkcja wyjaśnia sama siebie. Włączenie odgłosów Pikachu, no właśnie, jak chcecie je wyłączyć, no to robicie to właśnie tutaj.
Na dole mamy jeszcze dane snu. I to urządzenie jest bardzo fajne do zbierania danych snu. Jeśli komuś w ogóle na tym zależy, a myślę, że większości osób zależy na tym tylko i wyłącznie po to, żeby ukończyć ten quest, w którym dostajemy Snorlaxa w szlafmycy, który może być shiny, także bardzo fajny, potencjalny, rzadki shiny. Żeby śledzić nasz sen, przytrzymujemy środkowy przycisk, aż Pikachu zacznie nam śpiewać kołysankę, tak jak mi przed chwilą, i wtedy kładziemy to urządzenie na płasko, albo przy naszej poduszce, albo na jakiejś szafce nocnej, gdzieś po prostu w pokoju, w którym śpimy. Ono w nocy nie przeszkadza, ono nie robi jakiejś tam dyskoteki, ono nie wydaje z siebie odgłosów. Jak jest w trybie spania, to jest w trybie spania. Jak takie urządzenia działają? No, zapewne na zasadzie mikrofonu, tak jak zresztą wszystkie aplikacje na telefon, które śledzą nasz sen i pomagają nam na przykład stwierdzić, czy mamy dobry sen, czy słaby sen, czy głęboki, czy musimy iść do lekarza jakiegoś, żeby dał nam leki na spanie. No to są fajne, przydatne informacje, tak, dla kogoś, kto się interesuje swoim zdrowiem i tego typu informacje zbierane są poprzez mikrofon, bo po prostu każdy człowiek wydaje z siebie różne odgłosy podczas snu, czy to jakieś delikatne chrapanie, czy to po prostu oddech, tak? I na podstawie tego, tego typu aplikacje analizują, czy to jest dobry sen, czy niedobry, czy głęboki, czy niegłęboki i tak dalej. No, pytanie, czy to działa dobrze, jak śpimy z kimś innym, no na przykład jesteśmy żonaci, tak? No tutaj już zapewne różnie. Rano przytrzymujemy ponownie guzik, kończy się tryb spania i za przespany czas dostajemy nagrody Pokémon Go i postęp do tego questa. Nagrody są różne. Fajne jest to, że nabijają się dwa serduszka z Buddy. Oprócz tego troszkę Stardustu, troszkę expa, to są takie typowe nagrody. Ale ja bym powiedział, że funkcja spania, mierzenia snu jest poboczną funkcją tego urządzenia. Dla mnie ona nie jest ważna. Natomiast kończąc już temat ustawień, mamy tu jeszcze ustawienia Pokeboli. Jak wybierzemy Great Balla albo Ultra Balla, to urządzenie rzuca tym Pokeballem, natomiast pamiętajcie, że wtedy nie robi tego samo. Ale mimo wszystko i tak jest to mega przydatne. Na wakacjach, gdzieś, gdzie chcemy pokorzystać z tego, że jesteśmy na zewnątrz i możemy połapać Pokemony, ponabijać różne rzeczy na evencie, ale z drugiej strony chcemy też spędzić czas na przykład z osobami, z którymi jesteśmy, z rodziną, nie być cały czas z nosem w telefonie, tylko na przykład cieszyć się restauracją, w której jesteśmy, widokami, rozmową. Także to urządzenie pomoże Wam z FOMO. FOMO, które dla graczy Pokémon Go jest częstym problemem, bo często są takie eventy, gdzie na przykład Niantic mówi: tylko tego jednego dnia, tylko przez trzy godziny możesz złapać tego bardzo rzadkiego Pokémona i akurat w ten dzień musisz grać. No a co jak wtedy jesteś, nie wiem, w pracy, na jakimś wyjeździe i tak dalej, no i nie planowałeś wtedy grać, no to to urządzenie cię ratuje, bo możesz grać nie grając do końca. No i jeszcze jeden ważny temat, mianowicie bateria. O baterii mogę powiedzieć tyle. Korzystam od pięciu dni i jeszcze nie ładowałem tego urządzenia. Ono jest ładowane przez gniazdo U S B C, każdy taką ładowarkę ma. I tak kładziesz je obok swojej szafki nocnej, więc równie dobrze możesz je wtedy podłączyć do ładowania. Jeśli mi się nie rozładowało przez pięć dni, no to znaczy, że nie musisz go ładować codziennie. Myślę, że jest to duże usprawnienie w stosunku do Pokémon Go Plusa, który nie miał akumulatora, nie dało się go ładować i tak naprawdę trzeba było korzystać z wymiennych baterii, tych takich okrągłych, dużych jak od zegarków. Więc dużo lepiej mieć po prostu akumulator w środku, gniazdo U S B C i sobie to podładować bez żadnych tam kombinacji, bez dziwnych przejściówek, bez dziwnych ładowarek. Gdziekolwiek jesteś, zawsze ktoś ma jakiś kabel U S B C, jakąś ładowarkę U S B C i zawsze możesz to po prostu naładować. Przechodzimy już do podsumowania, czyli dla kogo jest to urządzenie i właściwie po co i czy warto.
Powiem tak, to jest urządzenie raczej dla ludzi, dla których Pokémon Go to jest styl życia, czyli nie lubisz przegapiać eventów, zawsze gdzieś tam z tyłu głowy myślisz o tym, o kurczę, teraz jest taki fajny Pokémon w Pokémon Go, ale bym go złapał, chcę wziąć udział w tym, tamtym evencie, ale mam też swoje życie poza Pokémon Go i czasem różne obowiązki czy różne sytuacje sprawiają, że nie mogę poświęcić w danym dniu stu procent swojej uwagi graniu. To urządzenie sprawdza się idealnie i pozwala też przenieść swoje granie w Pokémon Go na trochę wyższy poziom, bo nie dość, że możesz grać w momentach, kiedy normalnie byś nie grał, bo jesteś trochę zajęty, to jeszcze możesz też grać w trochę inny sposób, bo możesz na przykład zbijać rajda i jednocześnie łapać Pokemony, bo mimo że jesteś w lobby w rajdzie albo zbijasz danego bossa legendarnego rajdu, to twój Pokémon Go plus plus dalej łapie ci Pokemony w tle, dalej kręci ci Pokestopami w tle, więc nie musisz się zastanawiać, czy chcę teraz łapać poczki, czy chcę zbijać rajdy. Także jeśli grasz w Pokémon Go więcej niż rok albo planujesz, że będziesz grał w tą grę dłużej niż rok, bo to stało się po prostu częścią twojego życia, częścią twojego stylu życia i twojej codzienności, to tak, myślę, że wtedy warto wydać te dwieście siedemdziesiąt złotych, jeśli to jest kwota, którą rzeczywiście wydajesz na gry. Wiadomo, że są też gracze, którzy albo z powodów finansowych, albo z przekonania wolą nie wydawać takich kwot na granie i grać na przykład tylko w gry free to play. Ale pamiętajmy, że jest dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i są gry w tym momencie na konsolę typu PlayStation, Xbox, gdzie idziesz do sklepu, kupujesz tą grę i ona kosztuje w dniu premiery więcej niż dwieście siedemdziesiąt złotych i jedna gra, którą przejdziesz, pograsz sobie i koniec, tak? trzysta złotych wydane i zabawa się skończyła. Jeśli to jest fizyczna płyta, no to możesz ją przynajmniej później odsprzedać, ale jeśli to była dystrybucja jakaś tam cyfrowa, no to nie bardzo. Więc wydanie w tym momencie dwieście siedemdziesiąt złotych na akcesorium do gry, która jest nieskończona w czasie i będziesz w nią grać przez następne pięć czy dziesięć lat, jeśli będziesz chciał. A przy okazji oczywiście jest bardzo wiele zalet grania w tę grę, czerpanie ze świeżego powietrza, chodzenie. No to myślę, że wtedy warto. W takiej sytuacji warto. Od biedy też zawsze możesz je potem odsprzedać używane komuś, jeśli zdecydujesz, że to będzie twoja pokemonowa emerytura. Moja opinia dziewięć na dziesięć. Jest to urządzenie, którego gracze rzeczywiście chcieli, potrzebowali, jest wysokiej jakości. Niestety kosztuje dużo, ale dla gracza, który gra od lat i będzie jeszcze grał lata, no to prędzej czy później ta wartość w jakiś tam sposób się zwróci. Natomiast jeśli jesteś graczem casualowym, masz tam, nie wiem, trzydziesty level, czasem sobie grasz, czasem nie grasz, czasem robisz sobie przerwy wielomiesięczne, no to może jeszcze zaoszczędź te pieniądze i jeszcze się naprawdę dobrze zastanów, czy rzeczywiście potrzebujesz wydać tyle kasy na Pokémon Go. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie, jeśli macie już to urządzenie, jestem też ciekaw waszych opinii i koniecznie zostawcie łapeczkę w górze i obejrzyjcie inne propozycje filmów na moim kanale.